Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone na moim kanale, gdzie gramy sobie ustawki. Kontynuujemy swoją przygodę. Ehm, ostatnio myślę, że mieliśmy dobry build, ale niestety przeciwnicy mieli lepszy, akurat tam niefartownie się e, nie udało, więc zapraszam was do, do obejrzenia sobie poprzedniego odcinka. A teraz próbujemy sił ponownie. I, I co? I wybieramy sobie bohatera. W piątej turze wybierz do kupienia pomniejszą ozdobę, albo wybierz kartę z karczmy. Nie lubię tego lokowania. Dobra, bierzemy pomniejszą ozdobę. Jeżeli chodzi o team bestie, mechy, murloki, nieumarli, żywiołaki. Można by było te mechy spróbować. Albo znowu żywiołaki, albo może nie umarli. Nie umarli też nie są tacy głupi ogólnie. No ale zobaczymy, co będzie nam w sumie przychodzić najbardziej. Na tym się skupimy, od tego sobie to wszystko uzależnimy.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowód.
I co, jeżeli chodzi o początek, to ja bym sobie wziął, wydaje mi się, że ten stronnik jest lepszy, więc sobie od niego zaczniemy.
Zaczynamy?
Tak, w piątej turze będzie odkupię jakieś, jakaś ozdoba, w szóstej turze będzie skok czasowy, mniej więcej zapamiętane. Zobaczmy, jakich tutaj pasywki mają. Tutaj będzie pan chyba... A nie, to nie jest podżywiaki. Yy... Okej, nikt tutaj nie ma jakby jakiegoś bohatera, który się no, cechuje w konkretnych stronnikach, więc nic sobie nie stwierdzimy.
Powodzenia w walce.
Trudno. A nie, tutaj jest. Będzie pod mechem pewnie szedł pan. Ten, co ma krążownik.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
No bo jego najlepiej pod mechy, no bo... A jest sorki. Sam krążownik jest mechem, więc wydaje mi się, że to jest najbardziej sensowne. Więc możliwe, że jedna osoba będzie szła pod mechy, reszta to jest wielka niewiadoma. No ja bym pewnie chciał albo mechy, bo to są naprawdę fajni stronnicy, albo te żywiołaki. Poprawić sobie tutaj w nich umiejętności. Ewentualnie wiem, że mocni są nieumarli też i zastanawiam się, żeby może iść w tych nieumarłych.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Ale no nie jestem przekonany, więc, więc to jeszcze się zastanowię po prostu, jak te karty będą przychodzić.
Marnie ci poszło?
Hmm.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
No i teraz tak, teraz tak, co ja bym tu chciał? Z racji, że i tak tutaj nie ma jakichś mocnych kart, to nie wiem, czy bym nie wziął sobie to, że nie umarli będą mocniejsi w tej grze. Yy, tego bym sobie zboostował, możemy sobie raz odświeżyć. Okej. Okay. Tu się zastanawiam, bo w kolejnej rundzie tych żywiołach mógłbym kupić i posprzedawać, nie? Mam, mam dwa dodatkowe goldy. Ym... Myślę, że nic lepszego nie dostanę, więc sobie to zalokuję i przemyślę, bo z nimi można tę ekonomię sobie poprawić w miarę, nie?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No to ewidentnie przegramy. Niestety.
Marnie ci poszło?
No i teraz tak, chodziło mi o taki zabieg, że możemy sobie go kupić, wystawić i sprzedać.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Mamy jednego dodatkowego golda, mimo że on i tak kosztuje trzy. I czy ja coś z tego mogę zrobić? No w sumie chyba nie za wiele. <laughs> Tak się na to nastawiłem, mogę po prostu kupić jeszcze jednego. Wzmocnić sobie zaklęcie, dajmy na to nie te ataki. I w sumie odświeżyć. O, i tutaj byłby ten bananik, abyśmy lepiej to zagrali. Ale chociaż ja sobie to zalokuję, bo znowu ci stronnicy też nie są tacy głupi pod kolejną rundę. E, więc może sobie ich ogarniemy. Jeszcze mamy ten bananik. To wzmocnimy sobie tego żywiołaka na początek. Myślę, że w tej grze trochę pójdę tak w, w zdrowie, że tak powiem, <clears throat> żeby sobie trochę tutaj e, też przeżywalność zrobić.
Powodzenia w walce!
O, tego słowa mi brakowało. Tylko co z tego, jak on nas takimi pierdółkami tutaj powykańcza. Chyba że remis będzie, remis będzie. No, chociaż tyle. No i wyszedł, <clears throat> wyszedł kolega. No ciekawie. E, co tu mamy? E, otrzymujesz potworną arę. Twoje potworne ary, ary teraz aktywują również e, okrzyk bojowy stronnika najbardziej wysuniętego na lewo. Zmniejsz koszt ulepszenia karczmy o trzy. Powtórz na początku każdej tury. E, na początku co dwie tury otrzymaj jedną sztukę złota od jej stronnika z szóstego poziomu. E, o, te ary mnie zastanawiają. Okrzyki bojowe, okrzyki bojowe. A, bo ara będzie agonię i okrzyk bojowy, tak? Że na tej zasadzie. A spróbujmy sobie tą arę.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Hmm.
Co, wystawimy sobie tą arę. Mm. Wystawimy sobie tego żywiołaka. Tego i banan. To sobie gdzieś wystawimy, tego sobie wzmocnimy, a może tak sobie zrobimy, o.
Świetnie sobie radzisz.
<clears throat> Okej, czy ja też aktywować cały czas te, tego żywiołaka z karczmą. No dobra, to chyba nie jest takie głupie. Mamy sporo kart, które teraz boostują, jakby wiecie, nam talię.
Gdyby tylko dało się co.
No zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Mm. Okej, to jest fajne. Dobra, wziąłbym to rzeczywiście i wziąłbym to.
Dobrze wykorzystujesz każdą daną ci.
To nam wzmocni arę. Yy, I teraz tak, to, to bym sprzedał. To oczywiście wystawiamy. Level, level sobie zrobimy.
O tak, wchodzimy na wyższy poziom.
I możemy odświeżać.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Dobra. Ale ja za nim nie przepadam, więc bym szukał czegoś innego. Na początek myślę, że to jest spoko.
Wybrałbym dokładnie tak samo. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Yy, kupiłem sobie tutaj monetkę pod kolejną turę. To by też nie było takie złe, jeżeli mówimy, wiecie, o pełnym skraju. Yy, ale, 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 ale... No, ile ja bym tu golda mógł wy, wyfarmić? Sprzedać dwie karty, to bym mógł sprzedać. Tego nie chcę sprzedawać, bo on będzie aktywował to. Znaczy to będzie aktywowało to. To też bym chciał zostawić póki co. No nie ma co sprzedać, więc w sumie ja bym to zalokował. Myślę, że ona się fajnie połączy z tym stronnikiem. No, <clears throat> zobaczymy. <clears throat> Nie mamy żadnej agonii w sumie, żeby wykorzystywać tą arę jakoś bardziej na razie, ale do agonii też mamy tego żywiołaka, który, wiecie, e, wzmacnia prawą stronę, więc abyśmy jeszcze jego dostali, to już w ogóle będzie super. Wtedy tego sprzedajemy. To możemy sprzedać. To też możemy sprzedać. Mamy trzy miejsca, gdzie na pewno możemy... I to jak dostaniemy tą czwórkę. No dobra.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Miejsce się tu zrobi. <laughs> Tak mi się wydaje chociaż. Dobra, tutaj podwójnie aktywujemy.
No i dobra, ładnie wyszło. O, i mamy tego właśnie, o, o tym, o tym mówiłem.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Ja bym sobie kupił i tę kartę, i tą kartę. I tak, jeżeli mamy tego, to ten już nam będzie mniej potrzebny. Ale to możemy na pewno sprzedać. I to będę sprzedał w sumie. Wystawił tego i tego. Czy ja chcę zrobić poziom? I ja bym zrobił poziom. No, myślę, że zrobię po prostu poziom. I teraz Ara nam aktywuje i tą agonię, i ten okrzyk bojowy. To myślę, że możemy sobie miejscami pozmieniać. I zobaczymy, co będzie dalej. Ten też będzie do sprzedania powoli, ale to ja mówię, póki jeszcze mamy miejsce na niego, to sobie go trzymam, bo nam nie przeszkadza. A wiecie, zawsze to jest jakieś tam zawsze dodatkowe stakowanie tych e, stronników po prawej stronie. I to właśnie ona dwa zaatakuje, więc będzie dać plus sześć, plus sześć co turę, więc to no fajnie, fajnie.
Świetnie sobie radzisz.
Mam nadzieję, że się aktywowało. <laughs> A niestety tutaj dostaliśmy no dość, dość duże obrażonka. Nie podoba mi się to. O kurde, dopakowało.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Mm, no tak, e, ja bym kupił tą prowokację, wiecie.
Dobrze kombinujesz.
I nałożył na tego. E, ten jest dość ładnie dopakowany. Mm, ja bym sprzedał tego, a kupił tego. To jest... E, to bym sprzedał w ogóle. E, tego teoretycznie mogę kupić. Zobaczmy jeszcze, co nam przyjdzie. Okej. Mm. To bym sprzedał, ten jest trochę mocniejszy. Tego mógłbym wystawić. Aha, okej. Nie mam miejsca. E, to tego bym chyba z, ogólnie sprzedał też.
Wystawił tego, wystawiam ich, bo są po prostu mocniejsi dużo. Okej, to mnie mniej interesuje. Zobaczmy jeszcze raz, co nam się wylosuje. Dobra, no ci żywiołacy mnie aż tak nie jarają, żeby tu ich wystawiać. Wiadomo, że tutaj wykorzystując tą pasywkę lepiej, aby ta Ara była nastakowana, albo coś innego bym tu wystawił.
Świetnie sobie radzisz.
Ale no... Chyba mi na razie najbardziej zależy na tym, żeby, żeby, żeby się właśnie zaktywowały te wzmocnienia na te karty. Okej, no tak ledwie, ledwie to wyszło. A nie! Miał cztery H P? Ale gówno. Mm. Nie fajnie to wyszło jednak.
Witaj, podróżujący w czasie.
Eee, Okej. Okay. Maksymalne złoto. Wybierz rozdział wszystkich stronników śmiertelników jego rodzaju. Zachowuj swój poziom. Okej. Ej, takie średnie te rzeczy. To bym się zastanawiał. To tak żywiołka daje stronników Kaszmir plus trzy plus dwa w tej grze. Albo to maksymalne odsetki.
Czas jest nieskończony, ale ta lina nie.
Ale chyba bym poszedł pod tego, pod tą pandę póki co.
Dobrze wykorzystujesz każdą daną ci.
Oj, zajebiście. Tego żywiołka chcę. Tego możemy sprzedać już w takim razie. To sobie wystawię. Yy, I co? Póki co bym sprzedał tego. Wystawmy sobie tego. Kupmy sobie te darmowe odświeżenia dwa. I lecimy w szukajkę. Też bym to wystawił, to możemy sprzedać. I tak, i wystawiamy tego. Ym. Patrz, czy dają miejsce, żeby ten, ale może dam radę coś tam wytradować. Okej. To też się przyda.
Dobrze kombinujesz.
Wiem co, myślę, że to odrodzenie się już tak aż tak nie przyda. Zróbmy sobie tak, że to sobie wyrzucimy. Rzućmy tego tu ogólnie.
Zakupiłbym to. Yy, I co? No chyba z tym bym poczekał, nie? Wiecie, żeby go sobie wykorzystać. Yy, prowokację mógłbym rzucić na tego na razie. Tego sobie zostawimy. Choć to też by było fajne. Dobra, zostawię sobie na razie tak jak jest. Muszę się przeciągnąć.
Świetnie sobie radzisz.
Tego chyba też by się już powoli sprzedało, chociaż kurczę. Pytanie, czy powinienem go sprzedawać, czy nie. No tu przegramy. Brakuje mi stronnika tego właśnie od... Yy... Chociaż aby... Oj tak, bo tutaj miał, miał dwadzieścia osiem, no trochę brakło. Brakuje mi tego stronnika od pożerania znowu. Żeby już się stakował. To są mocne karty, tylko że nam brakuje nam tego.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Mm, nieumarłych mech. Oj, to jest fajny magnetyzm. To bym kupił, to bym kupił.
Dobrze kombinujesz.
Mm. Co ja chcę sprzedawać, moi drodzy? Kurczę, no on, on nam sporo daje, ale chyba już się go pozbędę. Jeżeli chodzi o ten magnetyzm, to ja bym może walnął na... I teraz pytanie na kogo? Właśnie nie wiem. To chyba powinniśmy wygrać w miarę. Kupiłbym tego stronnika też. Może bym go wystawił na razie. Ten nam zwiększy kolejny plus trzy, plus dwa. To bym sprzedał. Na niego? Chwilowo. Czy na nią? Może na nią będziemy ją na razie trzymać tutaj. To sobie wystawimy. Mam te dwa golda, no ale co ja tu więcej zrobię? Nic nie zrobię, więc chyba tak poczekamy. Tak mi się wydaje. To mogliśmy już sobie tak zamienić.
I zobaczymy.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Możliwe, że niepotrzebnie sprzedałem tego Sonika z prawej strony, tego co mi dawał żywiołaka po prawej stronie zawsze zamrożonego, no bo to się fajnie łączyło, tylko że kurczę miejsca mi to powoli brakuje. I wydaje mi się, że można tutaj mm, już powoli mocniejsze karty postawiać. Tylko żeby to też działało dobrze, no to by się przydał ten stronnik, co pożera, no bo on, no on wtedy pożera, nie, nieważne jaka jest tam karta, to każdą pożera, więc to by się przydało. I też mi się wydaje, że już mamy powoli tak nastakowaną rękę, że ta Ara już nie jest aż tak potrzebna.
Nieźle sobie radzisz.
No ale zobaczymy.
Oby tak dalej.
Mm. No to bym też kupił. Szukam na, tej na tym czwartym poziomie, wiem o tym, że mam dalej właśnie czwarty, ale szukam... Mm, szukam, szukam tutaj, mm, żeby mi się połączyły. Ale coś średnio to idzie. Okej. Myślę, że tego bym sprzedał. Wystawmy tego. Też bym sprzedał. Kupię tego. Sobie wystawmy.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Zobaczymy na pierwszego pana. Zobaczymy, jak to się potoczy. Mm, tu kogo ja bym chciał wzmocnić? Cholera wie, tak szczerze powiedziawszy. Ma szóstkę, więc pewnie ma mocne karty. Ja z nim walczyłem i dostałem ostatnio. Dostałem, że słabszy się nie stał. No dobra, zagramy tak na razie. No tu jest ta lipa, że brakuje mi właśnie... Że brakuje mi właśnie, wiecie... Żywiołaka od pożerania. No kurczę, brakuje mi tego żywiołaka, co pożera, żeby się cały czas wzmacniał.
Świetnie sobie radzisz.
Mamy mocne karty tam, tylko co z tego, jak nie mamy e, jak ich wykorzystać.
Już się te karty też stakują dość mocno. Ale chyba powinniśmy dać radę. sto dwadzieścia dziewięć, sto siedemdziesiąt. No tak. On nie przyzwie nic, mam nadzieję. Nawet przeżyliśmy, nawet obrażenia mu zadamy fajnie. Zemściliśmy się za poprzednią walkę z nim.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No ja mógłbym robić ten poziom. Tylko no dalej mi, czy ja z nim walczyłem, dostałem z nim obrażenia, dalej mi brakuje. Aj. Jak zrobię poziom, to za bardzo mi piątki nic nie dadzą. To jest ten problem. A ja bym chciał dostać tą czwórkę. No kurde. Nawet żeby się to połączyło, cokolwiek. A tu nic się nie chce połączyć. Eee. No ja mógłbym kupić tego. Bez sensu byłoby jego zakup, tak szczerze powiedziawszy, teraz patrzę. Eee, no mógłbym cokolwiek. Dobra. Zagramy po prostu złoto, bo no nic więcej nam to nie da. No i zobaczymy, jak nam tego pójdzie. Tu bym się może zastanawiał, czy by, wiecie co, nie zamienić to kolejnością. Chyba bym zamienił kolejnością, bo dostaniemy boską tarczę i furię. I wydaje mi się, że nie ma co w tym momencie patrzeć na stakowanie się, tylko jednak e, powinienem patrzeć na, e, na to, żeby wygrać, a że większą szansę będę miał, jeżeli ona będzie miała tą furię. Choć może już tą Arę powinienem sprzedać tak naprawdę. To też by nie było takie głupie. W ogóle już tyle tych kart zagrałem żywiołów, tak mi się wydaje, że powinny być bardziej te karty w sklepie z boost, chociaż dobra, są dość mocno. Chyba to się pokrywa.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No ja ma tego żywiołaka na tej czwórce. No dlaczego ma mi nie chce przyjść? Ale tam jeszcze jeden H P zostało, trudno. Fajnie by ten najpierw tego wyeliminował, ale nie tak się stało. No okej, ale może przeżyjemy pięć. No znowu ta sama sytuacja co poprzednio, czyli idealnie dostajemy tyle obrażeń, ile mamy. No i znowu odpadamy na tym czwartym miejscu. No co na trzecim miejscu, no dobra, ale kurde. Denerwuje mnie to, bo znowu idealnie się wyliczyły hapeki.
A mogli, mogłoby mi zostać jeszcze jeden H P i bym, bym może się odbił wtedy, no. No dobra. Ale dobra, mamy trzecie miejsce, <laughs> lepiej niż poprzednio, więc zapraszam was na kolejny odcinek, gdzie będzie pewnie jeszcze lepiej. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Ja was zapraszam do subskrybowania, lajkowania, zostawienia komentarza, zostawienia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi ser- seriami. I widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko. Na razie.